Przypomnij sobie, co ci powiedziałem. Tak czasami mówi ktoś do kogoś. Może to powiedzieć z jakimś wyrzutem, z jakimś rozliczeniem, licząc na to, że ktoś został przyłapany na tym, że czegoś nie zanotował, nie zapamiętał, nie ym, zwrócił uwagi albo nie pokazał tego, że traktuje czyjeś słowa poważnie. I dzisiaj w Ewangelii pada takie słowo, że Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, najpierw nauczy was wszystkiego, a potem przypomni wam wszystko to, co wam powiedziałem. Bywa taka dziecięca amnezja, gdzie rodzice próbują, konfrontując dziecko właśnie z jakimś niedopatrzeniem, niezauważeniem, albo po prostu z jakimś, krótko rzecz ujmując, przypałem, tak to nazwijmy trywialnie, że nie zapamiętało dziecko jakichś ważnych słów rodzica. Nie wiem, czy to mama będzie mówiła, czy to ojciec. Może tak sobie sprawdź, czy <laughs> miałeś taką, czy miałaś taką historię w swoim życiu. No, ja ci przecież mówiłem. Ale no, nie pamiętam. <laughs> No, no właśnie, tak mnie słuchałeś. I Jezus nie staje w takiej pozycji, takiego roszczeniowego, można by powiedzieć, wypominającego rodzica, ale zapowiada dwie rzeczy. Pierwsze to, że pójdzie do Ojca, ale nie zostawi pustki po sobie i nawet jak zapomnimy jakieś Jego słowo, no my dzisiaj możemy sobie otworzyć dowolnie y, słowo Jezusa w Ewangelii i do Niego wracać, czy cyfrowo, czy papierowo. Możemy wracać do słowa, które gdzieś wpadło w serce w jakimś momencie życia i warto jest mieć takie słowo, którym można się jak parakletem bronić, bo paraklet, tak zostaje dzisiaj nazwany Duch Święty, to jest też adwokat. Adwokat, ale nie żeby nas skazać, tylko adwokat, żeby nas bronić. I przed Ojcem, ale szczególnie przed y, księciem tego świata, czyli przed złym. I taka mała dygresja, tak y, dużą mam i pokładam w tym nadzieję, że Pan Bóg, jak mnie spotka na sądzie, to najpierw nie wypomni mi wszystkiego, a przypomni sobie wszystkie listy moich grzechów, wszystkie moje lżejsze, ale szczególnie te cięższe, śmiertelne grzechy i czy za nie zdążyłem odpokutować. Ale głęboką mam wiarę i nadzieję w to, że najpierw mi pokaże też dobro, które się dokonało. Z miłością, której kompletnie nie mam świadomości, a ono też będzie na tej szali mojego życia, kiedy Pan Bóg będzie mnie sądził, ważyć na tą stronę mojego zbawienia. I po tej dygresji o tym sądzie Jezus dzisiaj mówi, że najpierw Duch Święty przychodzi po to, żeby nas czegoś nauczyć. Nauczyć, ale bardziej chyba, żeby pójść w dojrzałość. Kawałek dalej pokaże, że odchodzi do Ojca po to, żeby mógł Jego osobę z tej Trójcy Świętej zastąpić kolejny, czyli Duch Święty, ta miłość między Ojcem i Synem. I że gdybyśmy dojrzeli do tego Jego odejścia, a odejście bliskiej osoby w miłości zawsze wiąże się z jakimś cierpieniem, tak po ludzku. Ale tak głębiej idąc, tak stając w prawdzie, bo to jest też Duch Święty, Duch Prawdy i pokaże nam całą prawdę też o sobie, jak przyjdzie. I po to też mamy sobie przypominać te słowa, żeby nas stawiał w prawdzie, o sobie samych, przed samymi sobą, ale też i przed Nim w tym miejscu, gdzie teraz w życiu jesteś. I to odejście osoby bliskiej ma też powodować w nas dojrzałość. W różny sposób odchodzą nam osoby, które kochamy. Ja w ostatnich dniach mam takie doświadczenie towarzyszenia ludziom w odchodzeniu osób, które były akurat ojcami, mężami. I niedługo po spotkaniu jako kapłan odchodziły. I różne są też relacje tutaj ziemskie, różne są też odchodzenia w życiu tych, którzy żyją, tych kochających osób. I takich trzech ojców ostatnio spotykam. Inne jest pewnie odejście matki w miłości, inne jest odejście ojca w miłości, ale też inne jest odejście jakiejś osoby, która w miłości właśnie nie tylko spełnia jakąś funkcję, tylko z więzów krwi, ale w sercu tej relacji jest nie tylko jakoś tam pajęczynowa, ale no właśnie, bardzo istotna, chociażby tylko na jakiś moment w życiu się pojawiając i odchodząc. I tu, gdzie Jezus dzisiaj mówi, że gdybyście wiedzieli, że odchodzę do Ojca, to byście się rozradowali, dlatego że przyjdzie ten, który pomoże ci dojrzeć. Dlatego chociażby bierzmowanie nazywa się sakramentem dojrzałości, żeby się wykluwać. Hmm, możemy na różne sposoby dyskutować, czy to czy już, czy nie, czy lepiej później ten sakrament. Chyba wtedy, jak jesteśmy do tego gotowi, bo dojrzali to pewnie różnie, bo to każdy z nas ma różny też parametr i profil serca. Ale zmierzam jeszcze do tego, że Jezus jak zapowiedzia, jak zapowiada przyjście Ducha Świętego wprost, dzisiaj tego w tekście nie zobaczymy, ale mówi, że Duch Święty przychodzi ze względu na trzy bardzo istotne rzeczy. Trzy bardzo istotne. Najpierw przekonać świat o grzechu, potem o sprawiedliwości, a potem o sądzie. I tłumaczy to, że przychodzi przekonać świat o grzechu, dlatego że we mnie nie wierzą.
Tak idąc sobie w swoim życiu, ale też idąc jako kapłan i towarzysząc ludziom w różnych momentach, mam wrażenie, że dzisiaj coraz bardziej odczuwalne jest to, że ludzie nie tylko, że żyją tak, jakby nie mieli potrzeb duchowych, a przecież je mają. Tylko czasami po prostu jak babie lato, chociaż jeszcze nie lato, mnie tutaj fruwa sporo dzisiaj, to takie pajęczynowe tylko, wydaje się, większe są pragnienia i pożądliwości niż potrzeby duchowe. A przecież jesteśmy też duszą, oprócz ciała. Ale wydaje się, że o wiele większą trudnością jest dzisiaj przekonać kogoś o grzechu, ale nie na siłę i nie strasząc go karą, bo dzisiaj ojciec Mietek powiedział, jezuita, w takim komentarzu właśnie do dzisiejszej liturgii, że no można kogoś zamknąć w recydywie, czyli w więzieniu, z karą do odsiedzenia, do odpokutowania, no bo to jest konsekwencja jakiegoś grzechu, jakiegoś wyboru, ale nie wiąże się to z tym, że tak przejdzie i tak się socjalizuje, bo jego zachowanie też miało skutki i złamało czyjeś też życie i w społeczeństwie jakoś się odcisnęło też piętnem. Nie gwarantuje to, że przejdzie socjalizację. My jako salezjanie towarzyszymy szczególnie chłopakom na trochę niższym pułapie wiekowym i widzimy, że niektórzy z ośrodków wychowawczych przeskakują nam do zakładów karnych albo jeszcze wcześniej zadrutowanych czy zakratowanych ośrodków poprawczych. I pobyt w takim ośrodku nie gwarantuje bez wolnej zgody tego chłopaka czy tego człowieka na zmianę serca, na wybór innego y, kierunku życia, stylu życia, uwarunkowany wieloma rzeczami, no, z jakiegoś podwórka, z jakiejś gliny, z jakiejś mamy, taty. Ale to właśnie jest, jak przekonać tylko miłością można człowieka przekonać o grzechu. Że grzech powoduje zranienie w miłości, a nie tylko złamanie prawa. Nie tylko jakąś konieczną odsiadkę i nie tylko strach przed potępieniem. To jest istotne i to jest bezwzględnie, bezdyskusyjnie istotne i ważne dla naszego zbawienia. Ale doświadczyć tego, że Duch Święty przekona mnie i przypomni mi. Czasami zobacz, jak się przygotowujesz do spowiedzi. No, z tygodnia nie wszystkie rzeczy pamiętamy, z miesiąca. Jak przyjdzie trochę dłuższy okres od spowiedzi do spowiedzi, to naprawdę ciężko sobie to przypomnieć. Przypomnieć sobie, nie wiem, gdzie kluczyki położyłem do samochodu, gdzie jakiś dokument, książkę, coś bardzo ważnego. <laughs> Często zrzucamy na złego, że no, diabeł przykrył ogonem. No, To ma różne swoje źródła i konteksty i korzenie. Ale na początku, przed przygotowaniem się do spowiedzi, Duchu Święty, przypomnij mi, zapal mi światło, jakby pokaż niejako lornetką, taką latarką może bardziej niż lornetką, gdzie nie tylko złamałem, przekroczyłem, gdzie mi się więzienie duchowe należy, ale gdzie skaleczyłem w miłości Ciebie, siebie samego, gdzie mi ucieka przez to skaleczenie życie, łaska mi ucieka. Straciłem łaskę. No i co? I straciłem i co? No właśnie, to żebyś mnie przekonał o tym, że, że to jest coś istotnego dla mojego życia. Nie tylko tutaj, ale tego wiecznego. I że to, czy kto, czy jakaś przestrzeń, która mi zabiera tą łaskę, to przekonaj mnie, że, że to ma sens, żeby to oddać Tobie i żeby sobie tego odmówić, żeby to straciło smak w moim życiu. Przekonać o sprawiedliwości to nie tylko tej ludzkiej sprawiedliwości, nie tylko ten jakiś wymiar kary zasądzony przez kogoś, ale sprawiedliwie, czyli w prawdzie, zgodnie z faktami, nie wyobrażeniami. I w końcu o sądzie, bo został osądzony władca tego świata. I ma różne fortele, i ma różne strategie, żeby nas obejść, a jak zostanie zdemaskowany, to się fortyfikuje szybko i ubiera, jak to jezuici czasami powtarzają, że ma taką strategię na kobietę, że się przymila, przebiera, w różny sposób zakłada nowe kostiumy, żeby nie zostać rozpoznanym w niektórych działaniach, a czasami jeszcze ubiera się w poszerzanie dobra. No jak zakwestionujesz to, że wyświadczasz komuś pomoc, że dajesz komuś czas i swoją energię, parę jeszcze innych rzeczy? No właśnie, to kolejna ze strategii, w którą się przebiera, to poszerzanie dobra. I zobacz sobie, czy czasami w imię jakiegoś dobra, które sami sobie wybieramy, no to właśnie, uciekamy z domu w jakąś pracę, w pomaganie komuś, w bycie w czymś, w czym, w jakimś pracoholizmie, bo to zawsze pieniądze są potrzebne i tak dalej, i tak dalej, to sobie sama, sam podstaw pod to równanie. Ten Duch Święty, którego zesłania oczekujemy, to nie musi się wiązać z jakimś terminem, bo za chwilę w niebo wstąpienie i bo za chwilę zesłanie Ducha Świętego tak według numerów kalendarzowych. Ale tam jeszcze dzisiaj jest, że Jezus chce dać pokój, ale nie taki pokój, jak daje świat. Czyli nie ten pokój, którego metr kwadratowy, chociażby tu u nas w Giżycku od dziesięciu tysięcy wzwyżu jakiegoś dewelopera, takie warszawsko-krakowsko, nie wiem, trójmiastowskie ceny. I czasami za tym kawałkiem kwadratu naprawdę tęsknimy, mieszkając w różnych konfiguracjach.
Mój jest ten kawałek podłogi, jak to kiedyś kapela śpiewała. Ale doznać pokoju tutaj, na tym pułapie. Nie tylko, że się tutaj kotłuje jak biegający chomik w kołowrotku, ale żeby na tym poziomie uciec gdzieś od swojego życia. Ja dzisiaj sobie właśnie taki prezent sprawiłem po dłuższym czasie, żeby pobyć przy Stwórcy w tym stworzeniu, które dał, bo jestem, czuję się jego częścią, tej natury, którą Bóg tak przepięknie stworzył. I uciekam nad kawałek wody, nad kawałek lasu, żeby doświadczyć wewnętrznie nie tylko harmonii, ale doświadczyć tego pokoju, bo to tam nie wiedzie do środka, jeżeli tam mam gruz i mam niepoukładane najpierw z nim, że najpierw w tej pionowej relacji nie ułożę nic w poziomie z nikim, przede wszystkim ze sobą, jeżeli tutaj nie będzie jego pokoju, jeżeli tu mi nie doświetli, jeżeli tu mnie nie przekona o grzechu i to można powiedzieć, no ale jak ja cię przekonam? Czasami chcemy mieć rację niż relację i, i w imię tych racji w naszych relacjach, no to chcemy kogoś na siłę przekonać, a trwale, czyli skutecznie, nie da się przekonać bez miłości. Nie musimy się zgadzać, takie mam doświadczenie. Nie da się trwale, strachem można na chwilę, więc co chwilę go trzeba dokładać, żeby była zmiana, żeby ktoś uznał jakąś rację. Czymś przekupiać? Nie wiem. Ale to tylko miłość i to ta bezinteresowna i to ta w duchu jest w stanie przekonać przynajmniej moje serce do zmiany, że tracę łaskę. Niech Cię na ten tydzień majowy błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Życzę Ci pięknego czasu ze sobą.